Wszyscy na to czekaliście i my też na to czekaliśmy. Finał Ligi Runmageddonu Bałtów 2023. Wszystko rozstrzygnie się właśnie tutaj.
Elitarni zawodnicy, sportowa rywalizacja. Czego chcieć więcej? Zaczynamy!
Mamy pierwszego zawodnika, Sebastian Kasprzyk. Nie ma tutaj większych zaskoczeń. Pierwsza trójka, tak jak przewidywaliśmy, ale tutaj pozycje cały czas się zmieniają. Kasprzyk pierwszy pokonał nasze pioruny, ale dopiero za trzecim razem pokonał ściankę. Zaraz za nim był Krawiecki, ale na piorunach wyprzedził go Brzoskwinia, także dzieje się, kto będzie na podium, jeszcze nie wiadomo. Dzielą nas już naprawdę sekundy od poznania zwycięzcy Rekruta 2023, finał Ligi Runmageddonu i jest to Sebastian Kasprzyk.
No i jak jest, wicemistrzu Polski.
To jest finał. Ja dziękuję, ale się cieszę.
Ale wymiana była świetna z Wojtkiem, kurde.
To jest prawdziwe ściganie.
No Wojtku, tak było daleko, znaczy tak było niewiele, żebyś był na drugim miejscu. Jak się czujesz z trzecim?
To chyba tak bardzo dobre miejsce, jak można sobie patrzeć. Było blisko.
Oj, walka była wyrównana razem z Mateuszem.
Tak blisko, tak daleko. No cóż, tak się zdarza, jutro powtórka.
No i jak, mistrzu Polski?
Wydawało się, że to już ostatni podbieg, a tu nawrótka i następny, i następny. Męczące strasznie, ale trasa idealna, wymagająca taka, jak powinna być na finał.
Odstawiłeś trochę chłopaków od siebie i Mateusz Krawiecki i Wojtek Brzoskwinia, twoi wieloletni współzawodnicy, no nie dali rady dzisiaj.
No chciałem ruszyć tam trochę, żeby zrobić trochę więcej dystansu, żeby tu na tych ostatnich przeszkodach móc troszkę luźniej to sobie robić.
I jutro powtórka, jutro też się widzimy na hardkorze?
Jutro też się widzimy, choć nie mierzę już tak wysoko, bo ostatni raz hardcore biegłem w Myślenicach.
Właśnie na miasteczko wbiegła pierwsza elitarna kobieta, Magda Misala.
O, mikrofon nawet mam jak gwiazda. Bardzo fajnie. Organizatorzy zapewnili, że nie będzie łatwo i będzie wymagające, tak jak na finał przystało. Także fajnie.
Startujesz jutro w hardkorze?
Chyba tak, taki jest plan.
Zwyciężysz Superligę w tym roku?
Miejmy nadzieję odpukać, nie wiem, że to jest gdzieś drewno, ale odpukać i mam nadzieję, że tak.
Jaka była twoja ulubiona przeszkoda dzisiaj na trasie?
Dzisiaj chyba latający mi najlepiej wyszedł, myślę.
Okej, a która sprawiła ci najwięcej, że tak wyklinałaś pod nosem trochę patkę?
Fireman, bo śliski, więc trochę się spompowałam przed tym, dlatego później kołkownica i wariat były wyzwaniem, ale fajnie.
Ale wszystko za pierwszym.
Wszystko za pierwszym, tak.
Pięknie. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Kolejna zawodniczka na rampie, Karolina. Myślę, nie widzę jeszcze trzeciej, aczkolwiek tutaj nigdy nie wiadomo. Trzecia może być już za rogiem, także zobaczymy, kto będzie drugi, kto będzie trzeci. Karolina już na Oponeo, ostatnia przeszkoda przed metą, ale na przedostatniej przeszkodzie przed metą jest Gosia Szaruga, wielokrotna zwyciężczyni, także słuchajcie, to się jeszcze nie rozwiązało, tutaj jeszcze wszystko, wszystko jest przed nami. Jak wrażenie, jak trasa?
Bardzo fajna trasa, chociaż dużo pod górkę. To mi się nie podoba, <laughs> nie powiem.
Okej, a to powiedz, jaka była twoja ulubiona przeszkoda, bo dzisiaj chyba dosyć sporo ich na trasie.
Kurczę, moja ulubiona przeszkoda to jest zawsze, nie wiem dlaczego, komandos. Uwielbiam komandosa, a jeszcze z belką, jak do niego dobiegłam, elegancko.
Jak trasa?
Sporo chętnych na zwycięstwo w Superlidze, ale teraz
Dla mnie za dużo ciężarów, za dużo górek, ale trasa fajna.
oddajmy głos.
A przeszkody?
Fajne. Mało, ale fajne.
Mało?
Mało.
Patka, mało przeszkód.
Mogę ich wkręcać, że to pętla z oponą? Proszę, proszę, proszę.
A dzisiaj zabieram Was na trasę Runmageddonu, żebyśmy razem zobaczyli, jak zawodnicy elit radzą sobie na przeszkodach i jak ta czołówka co chwilę się wymienia. Chodźcie ze mną. Zawodnicy wbiegają na tak zwaną piaskownię. Tutaj będą mieli kilka przeszkód i zobaczymy, jak to się skończy. Na razie na prowadzeniu Brzoskwinia, za nim Sebastian Kasprzyk. To jest dopiero początek, zobaczymy, co się wydarzy.
Tegoroczny finał Runmageddonu w formule hardcore to ponad 500 elitarnych zawodników, którzy walczą o najlepsze miejsca, a to oznacza, że mamy kilka fal, w których zawodnicy elit mogą nawzajem rywalizować. Nie jest wcale powiedziane, że ta pierwsza trójka, którą teraz widzicie, wygra te zawody, to okaże się dopiero po dobiegnięciu kolejnych fal. Warto w tym miejscu wspomnieć o Superlidze Runmageddonu, w której najlepsi zawodnicy spośród 7 startów, najlepszych startów zbierają punkty i rywalizują o pierwsze miejsce. A co ciekawe i warte nadmienienia, to to, że na finale mnożnik punktów jest razy 1,5, więc tak naprawdę wszystko może się zdarzyć. Zawodnicy elit to około 5% uczestników Runmageddonu, reszta uczestników startuje w seriach Open. No i właśnie dla Was mamy te przygodowe przeszkody, które sprawdzają przede wszystkim to, czy lubicie się dobrze bawić i przeżywać te emocje. Sezon Runmageddonu dobiegł końca. Dziękujemy Wam, że byliście w tym roku z nami, że oglądaliście tego vloga i razem z nami budowaliście tą społeczność Runmageddonową. Wszyscy jesteśmy Runmageddończykami, wszyscy jesteśmy jedną wielką rodziną. Lećcie do zapisów i nie zapomnijcie, że widzimy się już niedługo.